Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Siemaneczko.
Jak widzicie, jest ze mną jak na razie tutaj taka młoda osóbka, wesoła, śmieszna, no ciężko mi powiedzieć.
Tak.
Zawitała znowu do gospodarstwa, no to mówię, no dobra, znowu coś nagramy, bo tam ludzie zawsze chcą takie osoby, takie dziewczyny młode, starsze na ekranach, no to mówię, czas nagrać coś. Dzisiaj akurat trafiła się okazja, że dostałem wolne od pracy, akurat taki telefon. No to cóż, brat zaczyna siewy. Jak widzicie, ja tutaj wcześniej uprawiałem bronami, wszystko w miarę jest elegancko wyrównane. No i tak wygląda ziemia po siewach. Coś tam jeszcze brat elegancko sobie dostawia, ustawia, żeby wszystko było tak, on chce. Tak potrzebuje, ale widać, że gniecie maszynę. Lekkie dymy cały czas idą z tłumika, nie oszczędza. Widać, jak teraz Zetor ma podkręconą dawkę, to teraz już nie jest to. To jest inny ciągnik. No i inny człowiek. Inny łącznik między kierownicą a siedzeniem, jak widać. No i proszę panią, jeśli tak mogę się zwrócić, pani Ewo.
Oczywiście.
Nie no, za młoda jesteś na pani. Powiedz, co tu robisz?
Przyszłam pomagać.
Przyszłaś czy przyjechałaś?
Przyszłam!
<laughs> Nie no. A dokładniej? Przy czym pomagać?
<laughs> Przy wszystkim.
Przy wszystkim, nawet podczas prac polowych, tak?
Tak.
A jak u ciebie prace polowe? Co tam ciekawego się dzieje?
A dobrze.
Chodź, przejdziemy troszeczkę. Robiliście coś już czy jeszcze?
Jeszcze.
Nic w ogóle? A nawozy?
Na razie nic. Na razie nic.
Na razie nic. Nic jeszcze. A coś przygotowywał, jakiś sprzęt, coś robił?
Nie.
Nie, nic. No to co zrobić? Spokojnie, że nas nie przejedzie. To jest kierowca już po fachu. Ale wiadomo, co mu do głowy odstrzeli?
No.
No. No to jak widzisz, akurat u ciebie nic się nie dzieje, nic nie robisz, no to chociaż u nas popatrzysz, jak to wszystko wygląda. Nie tylko z perspektywy moich filmów, które nagrywam, zazwyczaj z bratem, ale no jak się trafiają inne osoby, no to też trzeba nagrywać z kimś innym, zwłaszcza jeżeli chcą nagrywać.
No pewnie. No pewnie.
No. Jak tam czujesz się po ostatnich filmach? Bo były dwa filmy ostatnio z tobą.
Dobrze.
Jak tam te komentarze? Niektóre naprawdę były nawet miłe, czytałem.
No.
Ty widzę, że odpowiadałaś, bo tam chyba też konto.
Nie, ja nie odpowiadałam.
Nie odpowiadałaś?
Nie.
To nie ty odpisywałaś?
Nie.
To nie był... No to widocznie ktoś za ciebie to robił. Jakieś fałszywe, chyba że to ty, a nie chcesz się przyznać.
Spytaj się koleżanki mojej. <laughs>
<laughs> Co ona maczała w tym palce?
Nie!
<laughs>
Cały czas byłam przy niej.
Cały czas byłaś przy niej. O kurczę. No i widzisz, wiatr wieje, cały czas te włosy gdzieś ci tam falują.
Tak.
Robisz takie pozy, jakby trzeba było zdjęcie jakieś robić. <laughs> Nie no. A jak się czujesz jako osoba, która jest nagrywana? O, jak się czujesz przed kamerą?
Dobrze.
Nie krępujecie to, tak?
Normalnie. Nie.
Czyli chciałabyś być w przyszłości osobą bardziej taką <clears throat> na ekranach, taką gwiazdą? Czy nie bardzo?
Nie bardzo.
Nie. A jak ci się podoba ogólnie praca w gospodarstwie?
Bardzo dobrze.
Bo rano słyszałem, że mówisz, że za dużo roboty, że ciężko.
Nieprawda. To było tak dla żartów.
No ta... <laughs> Czyli mówisz, że ci takie coś nie przeszkadza też.
Nie.
A to zobaczysz, dorośniesz to i będziesz mówiła inaczej. Ja też tak mówiłem, że jest super świetnie. Ale czas pokazał, że przyniósł...
Tak? To dlatego robiłam do ciebie rano?
Nie, no ja musiałem odpocząć po pracy, to jest coś innego. Jak ja wracam i idę spać po 23, a ty położyłaś się spać o godzinie?
Do 21.
A widzisz, to jest różnica, ty dłużej spać. Ja musiałem te godziny odespać. No.
Dobra, dobra.
Minimum te 2 godziny, 2,5 musiałem odespać, co ty mogłaś rano wstać. No.
No dobra, dobra.
No i co się dzieje za tobą? Opowiadaj. <laughs> Sławek sieje.
No, to jak się je.
Ładnie to ujęłaś, widocznie jak będzie oglądał, tak usłyszy, że Sławek, a nie jakiś tam gość.
No,
<laughs> Starszy pan.
miałam powiedzieć szwagier, ale...
<laughs> Ale nie nadaje się, nie?
<laughs> Nadaje się.
<laughs> Nadaje się? Cadzi maszyna. No to co, przejdziemy do kabiny. Nie będę dziewczyny dręczył. Idź tam do niego, ja tam zaraz przejdę. Właśnie, kurzy. Ej, niech się drzwi otworzy, wejdź sobie do kabiny, ja tam zaraz podejdę, dobra? Ja jeszcze tu nagram krótkie ujęcie. Słabo widać, bo światło akurat... Mówię światło, słońce akurat bije. Zaczynamy, wręcz rozpoczynamy siewy. Inni wokoło też już coś próbują. Jak nie uprawa, to też sieją. Każdy coś stara się, coś próbuje robić. Wiadomo, łapie każdą godzinę, minutę pogody. Jak się tylko da. Ja też tam zaraz na dole przejdę. No co, ziemia, widać, że ją przesuszyło troszeczkę. Mimo że uprawiamy agregatem, no to tej wilgoci nie widać, żeby zbyt dużo wychodziło. Część tam jest, miesza się z tym tak naprawdę suchym pyłem. Trochę te brony też jednak tutaj dość głęboko wybronowałem, troszeczkę to też wysuszyło wszystko, ale słońce akurat dopisuje, dobrze, że jest pogoda. Może ruszy jakiś deszcz po tych siewach. No to byłoby fajnie, bo zawsze by troszeczkę to przyklepało.
Jednak gdzieś ten obciążnik ciut malutki, gdzieś tam podrzuca, na górach będzie gorzej. Ale na spokojnie jakoś. Brat nie szaleje, to tam wystarczy. Ale podrzuca go. Ale mu sadzi. Jak widzicie, w kabinie się dobrze bawią. Muzyka gra. Chociaż bardziej tu przeszkadza wydech. Ale jak są pozamykani, to jest w miarę okej. Co tam, bracie?
Czekaj, ściszę muzykę.
No.
Żeby nie było praw autorskich.
<laughs>
No nic, rozpoczęliśmy siewy marcowe, bo to jeszcze marzec.
No.
I co mogę powiedzieć, no. Dzisiaj wyskoczyliśmy tak znienacka, bo jeszcze nie było rano nic gotowe, ale z bratem się sprężyliśmy. Sprzęt naszykowany, ziarno w międzyczasie było obiewane i zaprawiane. No i co, trzeba było coś zacząć siać, wszyscy sieją, no to my też, no nie? Mamy tylko tyle na tę chwilę do roboty, bo wszystkie ziemie są pouprawiane, ponawożone, nawóz porozsiewany, renóweczka się spisała, tak?
<laughs> A Ewa?
Bajka. Ewa, no jak Ewa, nic się nie odzywa, bo się wstydzi.
Nieprawda?
<laughs> No ale też się rano spisała, bo pozadawała ci.
Nie.
No.
No.
U bydła była.
Nie była.
Nie była?
Nie, tylko przy kiszonce.
No, ale coś pomogła.
Tak, bo przyjechała do mojej żony, a do swojej siostry trochę pomóc.
No.
No nie?
Coś ci rzuca tym przodem, bracie.
Tak.
Co z tego?
Podskakuje jak.
Jak Sasza.
Jak chcesz.
<laughs> No i co?
No.
No i tak akurat jak już jest, korzystałem z okazji, no to jestem na filmie, może coś się wypowie jeszcze później, albo i nie.
Albo i nie.
Zaprawiamy zboże, to nie wiem, Certikor? Tak mi się zdaje.
Miałem trochę kinto już poszło. No i certikon, no i zaprawa nasienna Primus B+.
Ale rzuca, Jezus Maria.
No to ręcina, no to co?
Jaki wariot. Aż Ewa podskakuje i wynosi ją.
Ręcina, chłopie, na ręcinie musi rzucać.
Musi rzucać, tak?
No.
Wszystkim, nawet kobietami rzuca.
Tak.
No. No niestety dzisiaj warunki do nagrywania dość ciężkie. Ale nie dość, że tłumik warczy, no to jeszcze nie jest zbyt wygodnie.
No to nie jest nowy traktor, żeby było cichutko.
No ale drzwi mamy otwarte, nie? Bo ja stoję na stopniach.
No, ale co już jest?
No. No.
Jest jak jest. A żeby sprzęt chodził, a reszta to już będzie wszystko ok.
O, jeszcze nagramy jeden przejazd. Zrobimy jakąś sweet focie.
Trochę też rzuca, bo ja rozsiewałem nawóz w poprzek, no nie?
No, no.
I też wtedy się takie trochę przygniety, no i to się na też rzuca, no co zrobić? Akurat tak mi pasowało, bo jest, to pole jest, poprzek jest bardzo szerokie, a jest krótkie, no i pasowało też tak siać, no ale znowu jest tak przechyłem. No co, no, znowu siew by nie wyszedł idealny. By ściągało ten cały zestaw. Że tak powiem. Ale maszyna chodzi.
A zadałbym ci pytanie, a co wychodzi ci idealnie?
Nic.
<laughs> O, widzisz. No.
O, właśnie wjeżdżaliśmy te ślady. No, tak musi być, niestety.
O, za słabo zabronowałem.
No, mogłeś jeszcze raz tutaj miejscami poprzejeżdżać.
No.
No, na tej rędzi nie mogłem, bo tam już na...
Tam dalej jest takie piaszczyste z glinką, to nie,
Tak, to już jest całkiem inaczej.
ale ładnie się uprawia, więc ziemia jest wilgotna, już obsycha. Tak jak obsycha, to jest bardzo dobrze.
No.
Bo ja wykleiło, to jeszcze bym nie siał. Ale wczoraj pogoda ładna, dzisiaj bardzo piękna.
A.
A jutro niedziela. Silnie robota.
Ewa też dobrze się ubrała. Bardzo pięknie, specjalnie.
No.
Specjalnie dla mojego brata, bo mówi
A dla chłopów!
Nie. Nie, nie, nie.
Chłopów ze wsi!
chłopów z Polski
No. Chłopów z Polski, mało Polski, o!
i Świętokrzyskiego i okolice.
No. <laughs> Mówię, będą chłopy robić w polach, wyjdę.
Chyba w porach.
No. Raczej robią tylko w polu, a nie w pory.
No to, że nie ma pory, żeby robić pory.
No tak, nie ma pory. No.
Ale chłopy muszą przyjechać z spodnia.
A jak przyjadę bez spodni?
To się będzie okazywało, że nie przyjechali tylko do ciebie.
A co ja, pedał jestem?
No to, ale oni tam może są, wiesz jak to teraz jest.
No. To nie ja jeżdżę z torebką w ciągniku.
Aha, a czyja ona jest?
To nie moja.
Lubię.
O kurde.
O, ty się tam trzymaj, uważaj, żeby nie urżnąć co.
No, spokojnie.
Bo ja tu nieraz sobie głowę potukłem. Tu jest ciasno.
No.
No. Ciasno, ale własno.
No, co jak co, ale jednak... Kurde, te ciągniki, te Zetory i Ursusy. Ursusy jeszcze gorzej, kurde, w 934, jeszcze ciaśniej.
No, ciasno jest.
Ciasno w tych ciągnikach jest.
Co?
No. Ale co tam.
Najlepsza widoczność jak na razie z naszych ciągników i wygoda jest jednak w Renówce. Jeśli chodzi o te trzy.
Tak, bo tam jest przygotowana na dwie osoby tak jakby.
No.
Chociaż też nie do końca, bo jak nie ma osłonek, no to...
Ale to, słuchaj, nie o to chodzi, ale dwie osoby.
Dla operatora jest wygodnie, Zetor też nie jest zły. No.
A New Holland? Dla jednej osoby jedynie.
No tak, ja nie dla jednej osoby.
I dziecka w razie czego jeszcze. To dziecko tak, ja bym była jakieś siodełko.
To dla dziecka, o.
No, to dla mnie.
No. Akurat będzie pasować. No.
No.
Teraz jeszcze. Dobra, my będziemy kończyć. Mamy już te kilka minut, jeszcze ostatni dźwięk wydechu, jak będziemy wyjeżdżać pod górkę, także trzymajcie się i do następnego.
Hej!
No, pa.